Cześć, witajcie, z tej strony Filip, a to jest kolejny odcinek z Minecrafta. Dawno nie było Minecrafta, więc postanowiłem, że nagram i dzisiaj może wejdziemy do portalu. Więc ja idę poszukać żelaza, bo musimy, albo w sumie nie, dobra, wiem, jak zrobimy. Bo tutaj mamy jeziorko lawy, więc w tym jeziorku lawy zrobimy portal. I ja teraz tak, to biorę to i idziemy po wodę. Potrzebujemy dokładnie dwa bajorka wody. I jak ja tak sobie idę, to możecie zasubskrybować mój kanał, zostawić łapeczkę w górę, komentarz, subskrypcję. No, czyli zasubskrybować mój kanał i dzwoneczek możecie zostawić, bardzo bym się ucieszył. A ja muszę tak dwa razy iść i nie mam jedzenia. Poczekajcie, ja przyciszę muzykę. Mam po moim ostatnim graniu na swoim prywatnym świecie miałem tak głośną muzykę, a w sumie mogę wam nawet pokazać ten świat w następnym odcinku, jak się rozbudowałem, bo jest naprawdę ładny i mam już villagerów, naprawę. Mam naprawę na... Jeszcze nie mam kowadła, bo nie mogłem znaleźć tego. Bo nie mogłem znaleźć żelaza, ale mam już gości villagerów, którzy mi dają naprawę i jeden mi daje silk toucha, czyli jedwabny dotyk po polsku. Więc mogę wam nawet pokazać w następnym odcinku, jeśli tylko będziecie chcieli. A ja zabiję sobie golema. Hops, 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 hops. Ile dał? 5. No i idealnie największa suma, jaką może dać. Dobra, zbieramy to. Idziemy jeszcze po ostatnie wiaderko wody. I robimy portal. Portal do Netheru. Może zrespimy się blisko świątyni, bo na moim prywatnym świecie zrespiłem się tuż obok świątyni. Dobrze, to teraz tak, idziemy tutaj. Wylewamy tu. I teraz tak, jak to było? To na pewno zalepiamy. I teraz tak, tutaj trzeba zrobić to. Wylać tak, raz, dwa. Tu trzeba wylać i to trzeba załatać. I teraz tak. Raz. No. Cóż to? A, bo no tak, bo lawa jest... się wylewa. Więc tak. Bierzemy to i tak.
Tu się lawa wyleje i powinno... Kurczę, zrobiło nam to niedobrze. Kurczę, nie tak. Poczekajcie, ja to jeszcze raz zrobię. Teraz tak, tutaj będzie portal. I tutaj tak, tutaj trzeba wylać lawę. Co jak dobrze pamiętam. I na to trzeba wylać wodę. Później tutaj trzeba to zniszczyć. Tutaj postawić i tutaj. Teraz tak. Ja to chyba trochę źle zrobiłem. Bo tak, tutaj trzeba postawić lawę. Czyli tak, tutaj. Tu i teraz tak. Hops. Hops. Dobra, czyli jakby jedną część portalu mamy. W sumie połowę portalu mamy. Teraz tak, tutaj. I tutaj trzeba zrobić to samo. Czyli zrobić hops. Hops. No i tak zrobić trzeba portal cały. Nie wiem, jak ci youtuberzy to robią, bo ja nie umiem tak robić, żeby tak szybko to zrobić. Dobra, no tutaj to może nie. <clears throat> Dobra, czyli teraz tak. Lawa, woda. Teraz tutaj trzeba to i wziąć sobie lawę. Lawa, woda. No i tak tworzymy sobie portal. To ja dokończę ten portal i jakby wchodzimy do Netheru. I teraz tak, tutaj trzeba dalej wybudować te. Więc tak, to, to. O, właśnie czasami się tak dzieje. Dobra, stąd sobie weźmiemy. Hops, hops, hops. I teraz trzeba wybudować górę, czyli tak. I tutaj trzeba tak. I teraz bierzemy tak. I robimy hops. Oj. Zepsułem. Zepsułem. Poczekajcie, zepsułem. A nie, dobrze jest wszystko. Tylko po prostu mi się zalała lawa. Więc ja idę spać i odpalamy portal. O, nasza papuszka. Zrobię sobie chleb i możemy iść do portalu. Hops, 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 hops. Dobra, teraz zasadzimy.
Nasze ziarenka. I tak, ziarenka odkładamy, a robimy sobie chleb. I teraz tak, mamy flinta. Flinta mamy, a ja... Nie, nie mamy flinta, a jak nie, to będzie trzeba odpalić w stary sposób. Czyli tak, drewno. Potrzebuję drewna. Najlepiej, żeby właśnie o tak było. I teraz to się podpali i nam odpali portal. No, to chwilę musimy poczekać, a ja wam to pokażę, oczywiście. Weźmiemy sobie wodę. Nie wiem, po co nam do netheru woda. Odpaliło się. O, widzicie? O, może tak się zapali. No, zapal się. Czemu to się nie chce zapalić? Nie, to na pewno tak nie będzie. O. Patrzcie, lawa się zbugowała. Dobra. No odpalże się, bo ja nie mam czasu. Ja tu odcinek nagrywam. No odpal się. Portal. Czy to trzeba zrobić tak, że trzeba tu... O! Pali się? Nie pali się. Kurczę. No i co? I portal mamy nieodpalony. Nie wiem, jak oni to robili. Ale ja to po prostu zrobię tak. O, widzicie, a teraz lawa się chce wylać. No, odetniemy poziom lawy. I teraz tutaj jeszcze dolejemy. To teraz tak, to trzeba wziąć. I teraz tutaj, tutaj i te kilka wylać. Dobra, niech to się zatamuje. I teraz tak, tutaj i tutaj, czyli tak. Hops, hops, hops i hops. I dobra, ja stąd uciekam. Bo jak się zapali... O, widzicie? Już się zapaliło, ale nie chce mi się to odpalić. O, ej, ale nie chcemy, żeby się zapalało. No, odpal się. A jak nie, to ja po prostu poszukam flinta i ja to wam oczywiście przytnę. O, widzicie? Odpalił się. Więc teraz możecie to zalać wodą.
Tylko tak, żeby wam portalu nie zgasiło. O, widzicie. I się odpalił, więc wchodzimy do Netheru. Dobra, jestem ciekaw, gdzie się zrespię. O, wczytywanie. O, w bastionie. Kurczę, czekajcie. A. Nie to, to. Na pewno się muszę zabudować. O, widzicie? Guziec już na mnie idzie. Dlatego się chcę zabudować. Hops, hops. Hops, hops. Hops, hops, hops. O, widzicie, jestem w bastionie. No dobra. A, i teraz odblokował nam się Nether. Czyli teraz... Tak, wkrocz do posiadłości bastionu. No to już mamy zaliczone. Aha, bo tu nie mogę wyjść. O, widzicie? Tam jest guziec. O nie. Spadać. Nie mam złotych butów, to dlatego. Dobra. Co jest? Halo? Gdzie ja jestem? Czekajcie, bo się zgubiłem. Chyba. O, tu jestem, dobra. Już myślałem, że się zgubiłem. O, tu jest gravel. A w sumie dobra, już mi niepotrzebny. Już myślałem, że się zgubiłem. Ale jak jestem, to dobrze. To dzisiaj jeszcze spróbujemy zrobić nasze wielkie drzewo, które ostatnio wam pokazywałem w tamtym filmie. Dobra. Tu jest wejście na nasze wielkie drzewo, a ja próbuję poszukać, jak zdobyć liście. W sensie zrobić tak, żeby były bambusy. Nie bambusy rosły, tylko te. No właśnie, a ja zapomniałem wam pokazać, że przecież w ostatnim odcinku znaleźliśmy jakąś strukturę dziwną i poczekajcie, ma łódka? Nie ma łódki. Kurczę. To musiałbym ją zrobić. O, czekajcie, to mam. Czyli tak, crafting. Stawiamy i robimy łódkę.
<clears throat> I tam podpłyniemy, ale zapewne tam będzie łódka. Tam była ta struktura, więc idziemy szybko do niej i zobaczymy, co to jest. Bym musiał zrobić potkę na Fire Resist... Jakie Fire Resistant? O, oddychanie pod wodą. O, tu jest nasza łódka. Dobra. O, widzicie? Tutaj coś jest. A nie zobaczyłem ostatnio co. Dobra, zjemy sobie. O, tam są bambusy. A, spoko. Dzisiaj chciałbym to zwiedzić. Dobra, płyniemy. Tu jest skrzyneczka. Ej, bo ja nie mam tego. Dobra, wypływamy. Już przynajmniej wiem, co tutaj jest. <clears throat> Więc tak. A nie, nie założę tego. Ej, halo. Nie, ej, gościu, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. To ja stąd spadam. Dobra. <laughs> Spadam. Gościu, zostaw mnie. Dobra, możemy teraz płynąć. No, to poczekajcie, zobaczę, ile trwa odcinek. No, dokładnie 14 minut, wyłącz się. Nie można uzyskać A, dobra. No. To teraz mogę płynąć. 14 minut, no to możemy już kończyć. <clears throat> Halo? O, zablokowałem się w łódce. No więc w następnym odcinku, albo w sumie dobra. Ja wam teraz przytnę i dzisiaj wam pokażę to, co zbudowałem na tym drugim świecie. Więc widzimy się na moim drugim świecie. No, to papa. Pa. Cześć, witajcie z powrotem. Jestem już na moim drugim świecie. I mój świat wygląda tak. Tutaj jest jakby mój domek. Jak tak wygląda, tam mam ul. Ule, dokładnie. I tu jest mój kot. Mam dwa koty. Jeden tutaj, drugi tutaj. Tutaj mam villagerów. Ten jest z jedwabnym dotykiem. Ten jest z naprawą, tak jak wam mówiłem. A ten jest Fletcher. I tutaj wybudowałem sobie na naszą... Tutaj wybudowałem sobie jakby taką pszczelarnię i jak będę miał tylko żelazo, to wtedy tam zrobię jedwabny dotyk, połączę i będziemy tutaj mieli Będziemy tutaj mieli ul. W sumie ja będę miał <clears throat> i mogę wam, jak będziecie chcieli, to mogę wam pokazywać na przykład ten świat, a tutaj kopała moja siostra, tutaj jej zaznaczyłem, bo moja siostra mi tu kopała no kopalnię i tutaj jest kopalnia na dół. Dobra, ja stąd wychodzę. Wychodzę, a tam tutaj to, co wam chciałem pokazać właśnie, to jest to, że <clears throat> tutaj jest ten mój portal. Tutaj jest portal, a tam jest wioska. Kurczę, będę to musiał wyciąć. To najpierw pójdziemy sobie do wioski. I z tej wioski transportowałem villagerów do mojego domu. No, kot. Widzicie, mam białego kota. Kurczę, przepraszam was na chwilę, muszę coś wyjść. Dobra, już jestem, bo musiałem coś <laughs> powiedzieć moim rodzicom, bo... No. Tutaj jest wioska. Wioska jest przy bagnach. Więc nie ma jakby takiego fajnego pomieszczenia i ta wioska była moim pierwszym jakby osiedleniem, a później znalazłem tamtą górkę. I tak, tutaj był portal. O, tutaj macie portal i w tym portalu było... Kurczę, nie, co ja pochodnie wziąłem? I tutaj była skrzynka i w tej skrzynce był gravel. W sensie nie sam gravel, tylko... O, dobra, wyskoczyłem. Nie sam gravel, tylko tam był chyba żelazny set. Gdzie jest? Kurczę, nie mam jedzenia. Nie mam jedzenia. Poczekajcie, ja muszę dziś jedzenie skądś załatwić. O, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest jedzenie, tam. Dobra, do góry. Gdybyście słyszeli jakąś muzykę, to was bardzo przepraszam, bo mam imprezę w domu. Dobra, tutaj, tutaj. Jest jeszcze coś? Tu, nasionka, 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 nasionka. Kurczę. Dobra, dawać mi nasionka. Dobra, jeszcze nasionka potrzebuję. Nasionka.
O, jest, dobra. Ile? Jedno? Nie, no chyba ich coś. O, tu są ziemniaki, dobra. Buraki nie. O. Dobra. Mam na jeden chleb, tak? Na jeden? Na jeden chleb i kilka warzywek, dobra. To. Tutaj to. Dobra, tutaj i jemy. No, a nie pokazałem wam, co jest jeszcze w portalu, a zrespiłem się tuż obok naszej nie wioski, tylko w ostatnim odcinku też nie wiedziałem, jak to się nazywa. Twierdzy, o. Twierdzy nederowej się zrespiłem tuż obok, więc to jest... A dokładnie zrespiłem się nad lawą. Więc w sumie zobaczycie sami za chwilę. Tylko fajnie by było, gdyby gast mnie nie rozwalił. O, i tutaj robiłem tym samym sposobem, co... O, widzicie? Jestem tuż nad lawą na kilku blokach. Tak to dokładnie wygląda. A tutaj jest twierdza. Więc na pewno kiedyś wam pokażę, jak idę do twierdzy w Netherze i może nawet się tam osiedlę. A tak się zastanawiałem, czy na przykład jakbym ten portal przeniósł na przykład do mnie do domu, to czy bym nie zrespił się na przykład w twierdzy. Bo jedna kratka w Netherze to chyba 8 kratek w prawdziwym, nie w prawdziwym, no tu, tutaj, w tej rzeczywistości. W komputerowej rzeczywistości, a czekajcie, pozbieram szybko te, bo one będą na mnie złe, o właśnie, uciekać. Bardzo niedobrze. Dobra, uciekać do domu i hops. No i tutaj musimy poczekać, bo one i tutaj nie dolecą. I tak, tutaj mam wszystkie moje rzeczy. O, tutaj jest jedzonko. I w Netherze tutaj wygląda o tak. Tutaj, no to tak jak wam wcześniej pokazywałem. Odwróciłem uwagę piglinów. Wycieczka w ciepłe kraje. Odkryj wszystkie biomy w Netherze. No to tam już mam chyba 3. Tutaj mam cały bruk, który wykopałem. I ten bruk jest chyba nawet stąd. Z wszystkiego i tak. Tutaj będzie wejście do kopalni. Tutaj będą schody na dół. Na dół, a na dole będą... Kocie, ty schodź i ty siadaj, bo ty nie będziesz na pewno... A patrzcie jaki kot. Ma dwa różne...
Oczy kolorowe. Pierwszy raz takiego kota widzę. I tak, tutaj gdzie teraz macham myszką, o, czyli tutaj będzie zejście takie do podziemia, czyli do kopalni. Tutaj będą schody na dół i na dole będę miał villagerów i takie sprawy. A tutaj, gdzie teraz pokazuję, będzie pszczelarnia i tutaj będzie, tam jak już zauważyliście, zacząłem robić jakby na takie różnokolorowe, tam będą chmury, słońce i takie rzeczy. I właśnie teraz, zanim jeszcze pójdziemy, już się pożegnamy, to jeszcze znajdę tego jednego niebieskiego kwiatka i uzupełnię naszą, jakby to powiedzieć, mozaikę. Że tak powiem, o, stąd jeszcze zbiorę ul. I patrzcie, nawet mnie nie dotkły. Dobra. O, tu są niebieskie kwiatki, idealnie. Ile ja tu uli znajduję? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I czekajcie, i stąd też zbiorę. No, ała! Babo. Poczekajcie, nie, ej, ja zginę? Ja zginę. Pół serduszka, nie, to ja nie biorę tego, bo wiem, że... Nie. Nie, proszę nie, zostaw mnie. Zostaw mnie. Mam pół serduszka, zostaw mnie. Dobra, już się odczepiły. Dobra. I tutaj mam... Tutaj sobie będę zbierał trzcinę. No i takie rzeczy. Tutaj jeszcze możemy pozbierać te kwiatki. A zaraz wam jeszcze pokażę, ile ja mam kwiatków w eku. O. No i to jak sobie urośnie, no to będą duże kwiatki. I teraz tak, to musimy przerobić na barwnik. I tą jedną wełnę sobie zrobić na niebiesko. I teraz tą wełnę położyć tutaj u góry, tylko jak się tam dostać? Poczekajcie. O, tak. Kurczę, nie mam sprinta, nie włączyłem. No, wskakuj tu. A jak ja to mam wskoczyć? O, jest dobra. I ta wełna będzie sobie stała tutaj, no i tutaj mamy... No to fajnie! Dobrze, że mam odrodzenie w domku. A nie na przykład gdzieś poza domkiem. No, więc... Trzymajcie się, cześć i pa pa!